Czy Maria Magdalena dałaby radę unieść ciało zmarłego Chrystusa? I skąd takie dziwne pytanie? Myślę, że uważny czytelnik dzisiejszej Ewangelii może sobie takie pytanie zadać, dlatego że to wprost wynika ze słów, jakie wypowiedziała Maria Magdalena. Czytamy, że kiedy spotkała z stałego Chrystusa, nie wiedząc, że to on, myślała, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego takie słowa: Panie, jeśli ty go przeniosłeś. Powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go wezmę. A ja go wezmę. Spróbujmy spojrzeć na to po ludzku. Możemy założyć, że Chrystus, który umarł jako dorosły człowiek, myślę, że nie ważył mniej niż 70 kg. To nie jest jakaś naukowa analiza, ale na pewno nie mniej niż 70 kg. Wiemy o tym z Ewangelii. Że Nikodem i Józef przynieśli 100 funtów mieszaniny mir i aloesu, a także płótna, w które został zawinięty Jezus Chrystus. W jednym ze źródeł znalazłem, że to mogło być około 38 kg. Spójrzmy na to po ludzku. Wiemy, że Chrystus umarł jako dorosły człowiek i możemy założyć, że pewnie nie ważył mniej niż 70 kg. To nie jest jakaś naukowa analiza, ale myślę, że. Mniej niż 70 kilogramów na pewno nie ważył. Wiemy z Ewangelii o tym, że Nikodem i Józef przynieśli 100 funtów mieszaniny mir i aloesu, a także płótna, w które został zawinięty później Chrystus. W jednym ze źródeł znalazłem taki komentarz, że to mogło być około 38 kg razem. Więc nawet jeżeli byśmy sobie to zaokrąglili, to byłoby około 100 kilogramów, może odrobinę więcej. A więc, czy Maria Magdalena dałaby radę przenieść 100 kg? Dałaby radę. Jestem o tym przekonany, dlatego że miłość jest zdolna do dźwigania każdego ciężaru. Miłość jest zdolna do dźwigania każdego ciężaru. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj spróbowali przyjrzeć się roli odpowiedniej motywacji w życiu duchowym. Zobaczymy, dlaczego tak ważne jest, aby nasze wybory były powodowane miłością. Myślę, że żaden czytelnik dzisiejszej Ewangelii nie ma wątpliwości co do tego, dlaczego Maria Magdalena przyszła do grobu. Zrobiła to z miłości, z miłości do Chrystusa Pana, szukała go. Ale chciałbym, żebyśmy jeszcze na chwilę cofnęli się i spróbowali znaleźć się jeszcze raz pod krzyżem, dlatego że ta scena, ten moment jest pewną próbą wiary, która ukazała, Prawdziwą motywację tych, którzy szli za Jezusem. I widać tutaj wyraźnie, że pod krzyżem zostali tylko ci, którzy szli za Jezusem z miłości. Wszyscy inni pouciekali. A więc Słowo Boże pokazuje nam, że to miłość pozwala wytrwać. To miłość pozwala nieść ciężary, które po ludzku wydają nam się nie do uniesienia. I z drugiej strony, jeżeli. Nie ma w nas motywacji miłości. Jeżeli wkradnie się egoizm, to będzie zawsze prowadziło do ucieczki. I to widać w tej scenie, kiedy wszyscy uczniowie zostawili Jezusa, pouciekali. A więc, kiedy naszymi wyborami będzie motywował egoizm, to będzie prowadziło do ucieczki ucieczki od głębokich relacji z innymi, ucieczki od Boga, czy ucieczki od odpowiedzialności. Więc Biblia wyraźnie nam pokazuje, że kiedy będzie nami powodowała miłość, miłość do Boga, do drugiego człowieka, do siebie, to nam pozwoli wytrwać. To nam pozwoli unieść ciężary, po ludzku wydawałoby się nie do uniesienia. Chciałbym, żebyśmy teraz spróbowali zobaczyć wstecz. Więc spróbuj zobaczyć na swoje życie, na swoją przeszłość i na wszystkie te sytuacje, kiedy się poddałeś, kiedy można powiedzieć, wymiękłeś. Kiedy nie udźwignąłeś jakiegoś ciężaru. I zadaj sobie takie pytanie: co było źródłem? Co było tego źródłem? Co było tego powodem? Czy poddałem się z powodu miłości, czy z powodu egoizmu? To jest bardzo ważne pytanie, które może nam wiele pokazać i pokazać też, dlaczego ponosimy negatywne konsekwencje tych wyborów. Przychodzi mi do głowy pewien przykład, z mojej praktyki, kiedy myślę, że wyraźnie widać, co powoduje motywacja taka nieuporządkowana. Myślę, że każdy, kto miał okazję prowadzić wspólnotę przez jakiś czas, doświadcza tego, że wiele osób z niej odchodzi, że ta wspólnota może początkowo dość liczna, ona się później kruszy. I dlaczego tak jest? Wiele osób, jestem o tym przekonany, odchodzi. Nie z powodu miłości do Boga, czy miłości do innych, do wspólnoty, tylko z powodu egoizmu. Dlatego, że nie przepracowali swojej motywacji bycia we wspólnocie. I ta motywacja w końcu spowodowała, że, że odeszli, że już dziś ich nie ma. Nie ma ich we wspólnocie, nie formują się dalej. Więc to nam pokazuje, jaka jest konsekwencja tego, że w naszych motywacjach, kiedy nie ma miłości, to doprowadzi do jakiegoś odejścia. Chciałbym, żebyśmy teraz spróbowali zobaczyć na swoje dziś, a więc na wszystkie te sytuacje, okoliczności, relacje, które po ludzku wydają się nie do uniesienia, nie do udźwignięcia. Więc zobacz może na jakąś trudną relację, trudną osobę, którą masz w swoim otoczeniu. Czasami nawet mówimy, że ten człowiek jest nie do zniesienia, nie mogę go znieść, nie mogę go cierpieć zdzierżyć. Może zobacz na jakąś trudną sytuację w pracy, czy ze swoim szefem, czy ze swoimi podładnymi, a może jest coś ważnego, coś czego się boisz, może jakaś rozmowa, o której wiesz, że powinieneś, albo dobrze byłoby, żeby się przeprowadził, a jednak uciekasz od tego. I wydaje ci się, że te sytuacje, których teraz doświadczasz, że one są właśnie nie do uniesienia, że one po ludzku przerastają cię. I teraz chciałbym, żebyś zobaczył, jeżeli uważasz, że to jest nie do uniesienia, to dlaczego? Dlaczego tak jest? A może jest właśnie tak dlatego, że zbyt mocno koncentrujesz się na sobie? Można powiedzieć, że motywacja moich działań to jest pewien miks, miks Bożej łaski i mojej wolnej woli. Więc zawsze mam wolny wybór. Mogę podjąć decyzję, czy moje działanie... To, co chcę podjąć, będzie powodowane miłością do Boga, do drugiego człowieka, do siebie samego, czy to będzie powodowane moim egoizmem, moim skupieniem się na sobie. Więc, moi drodzy, prośmy o to, abyśmy potrafili wszystkie nasze decyzje, czynności, relacje przeżywać i spełniać z miłości, a wtedy przekonamy się i osobiście doświadczymy tego, że tylko miłość. Jest zdolna do dźwigania każdego ciężaru.